Moi kochani, witam Was jak zwykle w piątkowy wieczór na Ignacjańskim Rachunku Sumienia. Przed nami piętnaście minut modlitwy dla tych, co są tutaj nowi. Ja do każdego z pięciu kroków, bo Ignacjański Rachunek Sumienia składa się z pięciu kroków, wprowadzam przez chwilkę, a potem zostaje cisza wypełniona taką delikatną muzyczką, żeby te kroki realizować już w osobistej rozmowie z Panem Jezusem. Taka jest ta modlitwa, zapraszam Was do niej. Jeszcze tylko wspomnę, że mamy rok jubileuszowy świętego Ignacego, a nagrywamy ten materiał w kościele prowadzonym przez jezuitów, Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus w Łodzi. A to oznacza, że skoro tu się modlimy, choćby za pomocą mediów społecznościowych, ale w tym sanktuarium, to można dostać odpust z tego tytułu i warto wzbudzić taką intencję. Życzę Wam dobrej, udanej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pierwszy krok naszego rachunku sumienia to wdzięczność, więc trwajmy teraz przez dłuższy czas w tej wdzięczności. Zawsze pamiętając o tym, żeby dziękować dobremu Bogu za konkretne otrzymane dary. Dzisiaj, wczoraj, w ostatnich dniach. Spróbujmy, żeby wypłynęło z naszego serca to, za co naprawdę Bogu jesteśmy wdzięczni. Pamiętajmy też o tym, że nie zawsze serce jest wdzięczne tak naturalnie, że nieraz trzeba zacząć chwilę dziękować, tak świadomie sobie przypominać, żeby w tą postawę wdzięczności wejść. Ale też gdybyśmy mieli łatwo postawę wdzięczności w sercu, to nie trzeba Pana Boga zagadywać. Można chwilę przy Nim posiedzieć po prostu z wdzięcznym sercem, otwartym, wdzięcznym serce przy sercu. Dlatego teraz y, trwajmy w dłuższej modlitwie wdzięczności i dziękujmy tak, jak potrafimy najlepiej.
W drugim punkcie rachunku sumienia prosimy Pana Boga o światło, to żebyśmy rozeznawali działanie duchów w naszym życiu, nie naszą tylko swoją mądrością, tylko żebyśmy mieli tę mądrość Ducha Świętego, Jego dar. Chodzi też w tym punkcie o taką prostą rzecz. Do walki z nieprzyjacielem nie staję sam, tylko w pokorze proszę Boga o umocnienie. Ja teraz powiem tę modlitwę o światło, tak jak umiem najlepiej dzisiaj. Zachęcam, żebyście albo z niej skorzystali, albo użyli, znaczy powiedzieli swoimi własnymi słowami coś podobnego. Proszę Cię, Ojcze Niebieski, w imię Jezusa Chrystusa, daj mi Ducha Świętego.
Daj mi Ducha Świętego do walki z nieprzyjacielem, do... daj mi tę umiejętność rozpoznawania jego kłamstw, odrzucania ich, wyrzekania się ich. Daj mi też łaskę rozpoznawania Twoich natchnień, natchnień, Twojej miłości. Proszę Cię, Ojcze Niebieski, daj mi, daj nam Ducha Świętego. Trzeci krok rachunku sumienia to jest, to jest przyglądanie się wydarzeniom dnia razem z Panem Bogiem. Myśląc przy tym, czy wracając szczególnie pamięcią do sytuacji, których jest jakaś dwuznaczność albo w której pozostaje w nas jakieś takie nie wiem, czy to, co wybrałem, czy to, jak zareagowałem, było Boże, czy nie było Boże. Albo może wręcz od razu wyczuwam, że coś było nie tak, że, że wybrałem coś płytszego, że się czegoś przestraszyłem. To w tym drugim punkcie, w tym trzecim punkcie chodzi o to, żeby do takich sytuacji wrócić. Nie za wiele ich trzeba w tym miejscu brać, dwie, maksymalnie trzy. I razem z Bożą mądrością zanurkować w głąb, rozpoznać swoje własne motywacje postępowania i, i przyjrzeć się temu, czy rzeczywiście ta moja reakcja, moja decyzja albo moje odwleczenie decyzji, czy było z Bożego Ducha, czy było czym, czymś, co się sprzeciwia łasce Bożej, sprzeciwia się Ewangelii. Trwajmy teraz w takim przypomnieniu sobie tych kilku sytuacji, takim schodzeniu w głąb. Gdybym miał to ubrać w obraz, to, to moglibyśmy powiedzieć, siedzę razem z Jezusem i oglądam zdjęcia z mojego dnia. Zdjęcia tych dwóch, trzech momentów, w których była jakaś niejasność. To czy patrząc razem z Jezusem jesteśmy zadowoleni razem z tego, jak, jak tam zrobiliśmy, <laughs> zrobiłem ja? Czy raczej widzę, że On jest jakiś smutny, że nie o to mu chodziło?
O to chodzi w tym punkcie. Trwajmy teraz w ciszy, w takim rozeznawaniu. Czwarty krok rachunku sumienia to jest, to się rodzi naturalnie, ale tam, gdzie byliśmy posłuszni Duchowi Świętemu, to jest w nas uwielbienie, wdzięczność, radość, że mogliśmy być no, znakiem Chrystusa, jakoś zawalczyć o Jego obecność w nas i przez nas w tym świecie. Ale tam, gdzie nie byliśmy wierni Panu Jezusowi, gdzie widzimy, że nasz wybór pomniejszył Jego prawdę, Jego miłość, to, To rodzi się w nas jakiś wstyd i skrucha. I teraz jest czas, żeby trwać w tych postawach, uwielbić tam, gdzie nam się udało, podążać za Panem, stanąć też z postawą skruchy tam, gdzie to się nie udało, przyjmować Jego miłosierdzie. O to chodzi w tym czwartym punkcie i też zwłaszcza tam, gdzie widzimy naszą niewierność i dotyka nas skrucha, to dobrze jest w niej trwać trochę dłużej, żeby pozwolić, żeby uzdrowienie, oczyszczenie naszego serca się dokonało. To jest taka postawa: Panie, przyjmuję Twoją miłość. Wiem, że sprawiam Tobie radość, kiedy przyjmuję przebaczenie, które mi dajesz. I ostatni, piąty krok rachunku sumienia to jest zawierzenie się Jezusowi na przyszłość, na jutro. Ja dzisiaj chcę to zrobić słowami świętego Ignacego. Zabierz, Panie, i przyjmij całą wolność moją, pamięć moją i rozum i wolę moją całą. Cokolwiek mam i posiadam, Ty mi to wszystko dałeś, Tobie to, Panie, oddaję. Twoje jest wszystko. Rozporządzaj tym w pełni według Twojej woli. Mi zaś daj jedynie miłość Twoją i łaskę, bo to mi wystarczy. Amen. Dzięki za wspólną modlitwę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to prosimy, subskrybujcie nasz kanał, dajcie kciuka w górę, dajcie jakiś komentarz, naciśnijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych materiałach. I to niezależnie od tego, na którym kanale nas oglądacie. Jeśli jesteście na kanale Jezuici, dajcie tam kciuka w górę i subskrybujcie. Na Mocnych w Duchu to samo. Warto też skrosować, <laughs> zajrzeć na ten drugi kanał, bo na obu są dobre Boże treści. Mam nadzieję, że do zobaczenia.